Dziś, żeby troszeczkę odpocząć od tego spinningu, jedziemy zobaczyć sobie za płociami na Jezioro Suszewskie. Jezioro Suszewskie znajduje się na pograniczu Kujaw i Wielkopolski. Mamy piękną, słoneczną pogodę. Termometr mi pokazuje 17 stopni. Także myślę, że na pewno dzisiaj coś tam sobie połowimy. Fajne jest dno, bo dno jest kamieniste i żwirowe. Idealnie do sandacza, na pewno jest idealnie. Ale zobaczymy dzisiaj, jak to jest z tą rybą wolnego żeru. Uważam, że fajne miejsce, bo nie jest to przeludnione, jest tak dosyć kameralnie, tak? I tutaj też jest skansen, także można sobie przy okazji jeszcze coś zwiedzić. On jest zaraz przy samej wodzie, ten skansen. O, widzę tutaj nawet jakiś park linowy jest zrobiony. To się wszystko poodnawiało, bo jak ja tutaj byłem, no to jeszcze tutaj był taki gruby PRL. <laughs> Widzę, że nawet kosze są zamontowane. O, fajna sprawa, nie? Przy takiej ścieżce rowerowej kosz. Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś fajne miejsce. Ja nigdy tutaj nie łowiłem na spławik. Na razie sobie to tak objedziemy. A co tu jest za ogłoszenie? 24 przeprowadzimy nad Jeziorem Suszewskim zawody wędkarskie. Ale dobra, no dzisiaj mamy 23. Fajnie, jak trochę falki jest. Wziąłem parę rzeczy, które mi zostało, no na przykład kukurydzę wziąłem z zamrażalnika, została mi z tamtego sezonu. Robaki, trójki wziąłem sobie. Kolorowe robaszki, pinki. Kukurydza też jest z tamtego roku i z groszkiem. To taka w sumie od sałatki chyba została ze świąt z tamtego <laughs> roku. Pięknie pachnie. Tu jest kukurydza. Trochę jej wrzucimy, żeby do tych kul było coś tam. I ona jest z konopią. Nasiona konopi sprawiają to, że ta ryba jest, cały czas ma apetyt. Dobra, to wszystko wymieszam. Zrobię sobie parę kul. Parę takich większych zrobię. Może jakiś leszcz się skusi na tę kukurydzę. Ja pierdzielę. Ważną rzeczą jest, żeby te śmieci zabierać. To ewidentnie są po wędkarzach, tak? Przynajmniej tu u siebie, kurczę, posprzątam trochę to stanowisko. O, tam jeszcze coś widzę.
Dobra. Dobra, te śmieci kładę tu. Zobaczmy, co tu mam. O kurczę. Kołowrotek od wędki karpiowej. <laughs> Byłem ze 3 razy na tą wędkę łowić, także nawet kołowrotka sobie nie dokupowałem takiego typowo na płocie. Wędka fajnie się sprawuje, bo czuć tą płotkę na tej wędce, a chcę wam powiedzieć, że na tą wędkę wydobyłem lina takiego ze 3 kg. Tu mam podbierak, a rozłożymy na wszelki wypadek. Jest jedna podpóreczka. Kurde, ale to jest głęboko, jak ja tu mam wejść tam? Ole twardo jest, kurczę, dno jest piękne, jest sandaczowe. I woda mętna, zupa ogórkowa, idealne na sandacza. O, ten ma 6. Pierwszy rzucik na kukurydzę. Rzucę parę kul. No i co? 2 godziny i coś się ruszy. O! Coś go tam wystawia. No, teraz słońce wychodzi, może? Obżarte. A na kukurydzę nie chcą brać. Dzień dobry. Pełną piersią przygotowania do jutrzejszych zawodów trwają. Nic się nie dzieje. Total nic.
Nie. Jeszcze raz. No, drobnicy widać bardzo dużo. No, spławik jest na takim półgruncie idealnie. Ten spławik to jest 5,5 grama, także zmieniłem to sobie. Słabo go widzę, bo on jest biały. I tylko antenkę ma czerwoną. Dobra, ja to przerzucę. Bo może coś jest. Jest ryba. Chodź tu, rybka, chodź, chodź, chodź. Ły, kurczę, krąg. Ale to już jest znak, że coś przyszło do przynęty. No ale to wszystko maleństwa. Dobra, rybko do wody. Płyń po swojego większego brata. No. Malutką płotkę złowiłem, ale zmieniłem też zestaw. Haczyk założyłem malutki. I takąś różnorodność mamy dzisiaj w wodzie, nie? Może jutro chłopacy sobie połowią na tych zawodach. No dobra, to ja pakuję to wszystko. Na dzisiaj kończymy spławikową przygodę, no, która no, trochę okazała się fiaskiem. Ryby nie brały, ale ta płotka jest na tarle. Ona już się szykuje na tarło, albo już jest na tym tarle, no i przez to tych brań nie było. No ale dwie ryby się udało złowić. No i tak to wygląda.